Okej, także cześć, siemano ziomeczki, z tej strony Kacperix, witam was już w kolejnym odcinku na moim kanale i witam was w odcinku z nowej serii. Właśnie teraz wyświetla wam się ankieta, w której właśnie głosowaliście, e, czy chcecie zobaczyć taką, a nie inną serię na moim kanale. Widać, że większość głosów właśnie jest na tak, także taką serię otóż zaczynamy. Można powiedzieć, że zaczęliśmy ją innym odcinkiem, a mianowicie Bedwars na coxcraft kropka p l. Ten odcinek właśnie też e, tutaj wam się teraz na ekranie e, wyświetla. On był chyba z miesiąc temu, jak nie później. E, też fajnie ten odcinek poleciał i tak sobie pomyślałem, e, żeby nagrać e, serię, w której będziemy grać na różnych e, serwerach po prostu w Bedwars, inaczej mówiąc po prostu testować Bedwars na różnych serwerach, lecz w tej serii nie będziemy się aż tak bardzo skupiać na testowaniu, będziemy po prostu grać sobie w Bedwars na różnych serwerach, lecz oczywiście e, coś zawsze będę tam mówić o tym, co sądzę e, o tym serwerze i o tym Bedwarsach. A w dzisiejszym odcinku znajdujemy się na Hypixelu, tak jak zagłosowaliście również e, właśnie w ankiecie, teraz wam się również ona wyświetla. W ankiecie mieliście do wyboru Hypixela, Cookie M C e, i jeszcze Mineplaya oraz był wybór inny, czyli mogliście napisać w komentarzu, co chcecie zobaczyć na pierwszym odcinku z tej serii, albo jaki można w drugim. E, także co, myślę, że wszystko wiemy, wszystko jest wytłumaczone. Na starcie przypominam wam jeszcze o zostawieniu łapki w górę, sto łapek w górę i kolejny odcinek z tej serii oraz jeżeli jesteście nowi, to koniecznie zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, a teraz zapraszam was już do oglądania całego odcinka. Okej, także jesteśmy już na pierwszej ręce w dzisiejszym odcinku, oczywiście na serwerze hypixel kropka net, słuchajcie, no i tak, y, co do Hypixela, ja aż tak bardzo na Hypixelu nie gram, kiedyś sobie czasami tam pograłem w jakieś Bedwarsy, e, właśnie tak jak teraz, czy coś, ogólnie tak, no Hypixel chyba każdy zna ten serwer, nie trzeba nikomu przedstawiać, nie wiem, czy jest to największy serwer na świecie w Minecrafcie, może i największy, jak nie największy, to mnie poprawcie, na pewno jest to jeden z największych serwerów na świecie, e, w Minecrafcie. No i co, to jest Hypixel, słuchajcie, jedna moja uwaga co do mm, Bedwarsów na Hypixelu, musicie mi przyznać, znaczy to nie musicie mi przyznać, każdy może e, uważać inaczej, też chcę poznać waszą opinię na temat Bedwarsów e, właśnie na Hypixelu, e, czyli piszcie oczywiście w komentarzach swoją opinię na temat tych Bedwarsów. A wracając do tego, co chciałem powiedzieć, e, to na Hypixelu, nie wiem, czy ja mam tylko takie wrażenie, może wy też macie, właśnie napiszcie w komentarzu, bo o to mi chodzi. Na Hypixelu wydaje mi się, że takie P V P jest trochę inne właśnie, że te P V P różni się od innych serwerów, jest ono po prostu inaczej, inaczej się klepie. Nie wiem, czy ja mam tylko takie wrażenie, jeżeli wy takie również macie, albo bądź inne, e, to napiszcie mi w komentarzu. A, i zapomniałem powiedzieć na początku, słuchajcie, e, tak samo jak z odcinkami z serii z klientami, w której gramy na różnych klientach, pod tym odcinkiem piszcie mi e, serwery, serwery po prostu w Minecraft, z Minecrafta, które mają e, tryb Bedwars, które chcecie, żebym nagrał, żebym przetestował, tak to można ująć. Także piszcie e, śmiało w komentarzach nazwy takich e, serwerów. Myślę, że sporo takich serwerów się znajdzie, więc mam nadzieję jeszcze, że ta seria wam przypadnie do gustu, wam się spodoba, a jeżeli się podoba, e, na taki pierwszy odcinek z tej serii, zostawcie tutaj bardzo dużo łapek w górę, tak jak mówiłem na początku, sto łapek w górę, będzie naprawdę znakomicie. No i co? Dobra, e, zobaczmy te P V P właśnie. Dawno tutaj się nie klepałem, także no właśnie, no właśnie. I tak to... Aha.
Świetnie się zaczyna. Okej, to nic, lecimy dalej, słuchajcie, wiem, kupiłem sobie też T N T, bo wiem, że można tu robić jakieś T N T, T N T jumpy, tak, tak to się nazywa, e, nie wiem, ja kiedyś sobie testowałem takie coś robić, całkiem, całkiem fajnie to jest, można z tego robić bardzo fajne e, akcje, dużo na YouTubie jest właśnie takich akcji z Hypixela z jakimiś fireballami, że e, się podsadzasz do góry i sobie lecisz, niszczysz łóżko, zabijasz gościa i tak dalej, także naprawdę bardzo fajnie. E, On ma ulepszenie na zbroję? A nie, to tak się świeci po prostu, dobra, nieważne. Dobra, słuchajcie, musimy chyba spróbować go zabić, ale to pewnie się nie uda, czekajcie, dobra, zróbmy sobie takie coś, proszę bardzo. Cyk, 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 dobra. Aha, bo ja nie mam bloków, no to świetnie. Dobra, T N T, proszę bardzo. Dawaj, mordeczko, się klepiemy. Ja nie umiem się bić na tym serwerze, halo. Jest, zabiłem go. Dobra, łóżko, łóżko, łóżko. Dobra, zniszczone? Zniszczone, dobra. Eee, I teraz trzeba go zabić jeszcze raz? Tak, dobra, teraz już go pewnie nie zabiję, ale spróbujmy, słuchajcie. A może jednak? Ej, zabiłem go. Dobra, może jeszcze się nauczę tutaj grać. Także pierwsza drużyna w dzisiejszym odcinku została wyelimino-, wyeliminowana. Tak, dobrze powiedziałem to słowo. Zatem kupmy sobie, słuchajcie, zbroję, żelazną zbroję, bo czemu by nie, mamy mało serduszek, ale to nic, nie zwracajmy na to uwagi. Kupujemy sobie szybciutko trochę wełny, bo na pewno nam się przyda. I tak jak zauważyłem, chyba te P V P na Hypixelu polega bardziej na tym, że trzeba używać po prostu gardy, aby się bronić. Nie wiem, czy, czy dobrze myślę, napiszcie mi o tym P V P właśnie w komentarzu. Co jest tutaj innego, no, znaczy coś innego na pewno jest, ale właśnie chodzi mi o to, żebyście napisali, co, co takiego się różni właśnie te P V P od innych serwerów, także piszcie śmiało w komentarzach. Ja uważam po prostu, że trzeba używać tutaj e, więcej tej gardy, tak jakby się bronić. No tak, takie mam wrażenie po prostu, bo dzięki temu właśnie zabiłem tego typka. No i tak, e, serduszka mi się powoli zregenerowały. Tam mamy bazę drużyny żółtej. Aha, bo tu już zostało całkiem mało osób na tej arenie. Dobrze, czekajcie, ile mam diaksów? Aha, tylko jednego. Czemu tak mało? Dobra, zbiorę sobie troszeczkę emeraldów, nie... O, dobra, tutaj widać, że był niebieski, bardzo źle w sumie. <laughs> Bardzo w sumie źle. Dobra, zbiorę sobie te emeraldy i cofnę się do jakiejś bazy, może bym coś sobie kupił. Tam widzę szarego. Nie wiem za bardzo, jakie są ceny jeszcze tutaj w tym sklepie, czy są podobne, mm, jak na innych serwerach, także właśnie zaraz pójdziemy sobie do tego sklepu i zobaczymy, jak to wszystko tam wygląda cenowo, ile to kosztuje. Jeszcze bym sobie diaksa zebrał jakiegoś, także czekajcie, diaksy to... Właśnie się gubię na tej mapie cały czas, diaksy są tutaj, tak? Dobra, diaksy są tutaj, to dajcie mi tego diaksa. Chyba że ja też mam tutaj gdzieś dia- Aha, bo ja mam jeszcze po tamtej stronie diaksy, no dobra. Właśnie strasznie dziwne rozłożenie ma ta mapa, znaczy dziwne. Po prostu nigdy nie grałem na tej mapie, także jeszcze jej za bardzo nie ogarniam pod względem rozłożenia, jak to tutaj wszystko się prezentuje. Dobra, ile tych di- Oho, dobra, tutaj jest już cztery, także lepiej. Dobra, cofnijmy się do bazy. No i spróbujmy się poulepszyć, zobaczmy, jak to tam wygląda w sklepie. Tylko że proszę, żebym ja nie spadł. Dobra, jest git. E, a T N T wykorzystałem, wykorzystałem. Zaraz kupimy drugie. Na tym serwerze chyba się opłaca właśnie kupować T N T. Zawsze e, te łóżko prawie że niszczy doszczętnie. Nawet ten kamień, tam wszystko, znaczy nie kamień. Jak to się nazywa? Kurde, zapomniałem, jak się nazywa ten blok. A, endstone, właśnie, ten endstone niszczy i to wszystko właśnie. Także tak to wygląda. Dobra, ulepszenia, czekajcie, solo ulepszenia. Zaostrzone miecze cztery. Dobra, to kupmy sobie to. A co ja mogę kupić za trzy T? Czekajcie.
Mm, aha, to kosztuje sześć, a miecz kosztuje cztery. Dobra, to ja to na razie odłożę, to mi się nie przyda w takim razie. W ogóle mam tutaj jeszcze strasznie dużo złota, może jakieś refy bym sobie kupił? Czekajcie, na pewno kupimy dwa T N T, może jakiegoś fireballa. Okej, kupmy sobie też dwa. E, czekajcie, zrobimy sobie to w taki sposób, proszę bardzo. Dokupimy jeszcze wełnę, cyk, cyk, cyk. E, i refa, refa, refa bym kupił, nawet dwa, czemu by nie, proszę bardzo, okej. I myślę, że możemy, y, z takim wyposażeniem po prostu iść, spróbować, e, coś działać na tej arenie. Jedną drużynę wyeliminowaliśmy, także e, bardzo fajnie, e, ale teraz tak, czekajcie, musimy ogarnąć, gdzie oni są. Drużyny różowej nie ma, tam jest drużyna szara. Dobra, e, spróbujemy pójść do szarego, bo czemu by nie? Może spróbujemy tego T N T Jumpa, chyba pierwszy raz to będę robił. Nie, ja kiedyś to robiłem, tak, kiedyś to robiłem, ale, e, tutaj na Hypixelu jeszcze są takie jakby tryby, mm, treningowe do Bedwarsów właśnie, gdzie można sobie spróbować tego T N T Jumpa i z Fireballa i tak dalej. No ale wiadomo, to na pewno trochę inaczej się różni niż wygląda to w samej grze. Widzę, że szary sobie spadł, kurde, pewnie zauważył, że ja się do niego buduję. Ej, kurde, przetestowałbym, jak to wy-, jak to działa, ale się trochę cykam, że mi po prostu nie wypali. Dobra, słuchajcie, ja powiem tak, raz się żyje, nie wiem, czy to się robi tak, ej, to to się tak robi, czy nie tak? Okej. Dawaj, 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 dawaj. Łóżko. Jest, zniszczyłem łóżko dla szarego. Dobra, czekajcie, teraz, kurde, zginąłem. Ej, on mnie nawet, ej, dzi-, dobra, dziwne to było, ale zniszczyłem łóżko i udał mi się chyba ten T N T jump. Nie wiem, chyba, że to nie na tym polega, to sorry. Okej, w takim razie łóżko drużyny szarej zniszczyliśmy i kurde, źle zrobiłem, bo już wyszedłem ze swojej bazy, a nie kupiłem T N T, także szybko kupię ten T-, T N T, tak, dokładnie. I szarego mamy tak naprawdę już, e, z głowy, można powiedzieć, będzie trzeba go tylko zabić. Nie wiem w ogóle, jak on mnie uderzył, tak dziwnie trochę zginąłem, ale no nic, słuchajcie, mamy T N T, proszę bardzo, resztę sobie odkładam do skrzyneczki, cyk, dobra, proszę bardzo. Kupiłem sobie jeszcze żelazny miecz swoją drogą, bo mamy te, e, Sharpnessa na mieczyk, także bardzo fajnie. I co? Idziemy do kolejnej drużyny, słuchajcie. E, szarego mamy z głowy, więc został jeszcze zielony i niebieski. Znaczy, no szarego do końca to z głowy nie mamy, bo on jeszcze w każdym momencie może przyjść i mnie zabić, także no to będzie dobrze, widzowie. Jeszcze teraz, słuchajcie, przypominam wam, abyście wpadali na mojego Instagrama, kacperix podłoga, ty również wam się on tutaj wyświetla, Boże, jak on się obudował, i możecie wpaść na moje... On się tak czai. Mordeczko, ja do ciebie przyjdę, okej? Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Z każdej drużyny, i tutaj jest szary, tutaj jest niebieski. Czy niebieski jest... O Boże, niebieski jest diaksowy. O nie, jesteśmy... Jesteśmy zgubieni, widzowie. O kurde. Dobra, lecę, lecę, lecę. Le-, u, szybciutko, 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 szybciutko. Dobra, kilofem. Szybciej zniszczę kilofem. Jest, zniszczyłem. Dobra, nie wiem, po co te T N T postawiłem, ale i tak mi się już nie przyda. Spróbujmy, spróbujmy. Może się uda, czekajcie. No próbuję, próbuję, próbuję. Ja mam mało. Je- Zabiłem go. Dobra, jest, udało się. Szybko refa jem, okej. Został zielony, szary sobie poszedł. Kurde, żeby szary nie poszedł teraz do mojej bazy. Czekajcie, musimy szybko się cofnąć.
Zostawmy na razie zielonego, ja się cofnę gdzieś w stronę swojej bazy bardziej, przydałoby się zabić tego szarego. Ja już mówiłem, że mamy go kurde z głowy, a szary zaraz przyjdzie mm, i nas pozabija tutaj, także czekajcie, szary, szary, on po środku biega, dobra, musimy się na niego teraz sfokusować e, i go zabić. Może pójdźmy sobie tędy, dobra, żeby tu nie spaść tylko. Ej, no teraz to już go zgubiłem, nie wiem, gdzie on jest za bardzo. Hmm, no nic, słuchajcie, o, tam jest szary. Dobra, zostawmy go na razie, zostawmy, pójdźmy do zielonych, tylko teraz, no nie, musimy się cofnąć do bazy, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, ja powiedziałem chyba, dobra, słuchajcie, z dziesięć razy w tym odcinku. Możecie liczyć w komentarzach, przypnę serduszko. W takim razie ja szybko wracam się do bazy, kupię T N T, jakieś tam, może jakiegoś fireballa czy coś i widzimy się zaraz, żeby was tutaj oczywiście nie zanudzać, widzimy się zaraz, jak to wszystko kupię. Okej, wszystko mam już kupione i mam całkiem niezłe wyposażenie, bo mam dwa T N T, dwa fireballe i kupiłem sobie jeszcze ulepszenie na zbroję, więc fajnie. I to nawet te drugie, ochrona dwójka, także bardzo fajnie. No i tak, szary sobie pewnie gdzieś chodzi po bazie. Nie wiem, co robi ten zielony, czemu on w ogóle tak te łóżko obudowuje? No nic, może, mam nadzieję, że nie będzie umiał się za bardzo bić i szybko go e, zabijemy. Tylko jakby tutaj pójść? Hmm, dobra, e, podbudujmy się z tej strony i najwyżej użyjemy tego T N T Jumpa, tak? Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam, także zróbmy coś takiego, proszę bardzo. Cyk, budujemy się szybciutko. Cyk, cyk, cyk. Dobra, a może w ogóle się podbudować i nie używać tego T N T Jumpa? Dobra, użyję, spróbujemy. Okej? Tylko żeby mi to dobrze wyszło. Proszę bardzo. Dobra, teraz szybko. Szary spadł, okej. Oho, tu się pali. Halo, pożar. Dobra, czekajcie, dawaj mi to szybko. Cyk, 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 cyk. Boże, to się jeszcze nie zniszczyło? Jest. Ej, łóżka nie mam. Mamy problem. Dobra, z zielonym problemu nie będzie. Jest, udało się. Proszę, żebym ja wygrał tą arenkę. Musimy tylko szarego teraz zabić. Jest jeden versus jeden, widzę. Mam nadzieję, że mi się uda. Ja mam pięćdziesiąt złota. O kurde. Z tej racji, że mam aż pięćdziesiąt złota, myślę, że możemy się całkiem ciekawie tutaj pobawić. Kupimy sobie łuk z mocą jeden, czemu by nie, proszę bardzo, i ze stack strzał. Oczywiście, bo, no wiadomo, bo nas stać, to nie? Kupujemy sobie jeszcze dwa T N T i Fireballa, cyk, proszę bardzo, może mi się to również przydać, mam nadzieję, że mi się przyda. No i lecimy w poszukiwania, słuchajcie, szarego. Jeżeli ja bym wygrał tą arenkę, jest to w ogóle pierwsze podejście do nagrania tego odcinka, tak a propos. E, nie grałem arenek przed tym odcinkiem, w ogóle sobie wbiłem, nagrywam i tak fajnie to całkiem wychodzi po prostu. E, tak, jeżeli z dłuższej perspektywy czasu, e, mógłbym się przyzwyczaić do tego P V P, całkiem fajnie ono tutaj, e, wygląda, jeżeli używa się tej gardy, jest ok. Dobra, i gdzie jest szary? No właśnie, tylko żebyśmy my go znaleźli, bo jak my go nie znajdziemy, to dopiero będzie problem. On był w mojej bazie ostatnio, ja jestem morski, a drużyna morska jest... O! No i mamy naszego delikwenta, proszę bardzo, proszę bardzo, mamy naszego delikwenta. Mm, ciekawe, czy on ma też łuk. Coś mam takie przeczucie, że on może mieć łuk. Dobra, ja na razie nie będę pokazywać, że mam ten łuk. Zróbmy sobie takie coś. Obym ja to wygrał, ale jak nawet nie wygram, to arena i tak była bardzo fajna. Czekajcie, zrobimy sobie tak.
O nie, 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 żegnam pana. No, więcej tych fireballi to nie miałeś? Ej, w ogóle głupio zrobiłem, bo refa nie kupiłem. Ej, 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 to zdrowie zabiera i to sporo zdrowia. Kurczę. Witam. No właśnie, on ma łuk. Tak myślałem. Ej, dobra, może być problem z nim wygrać. Może być problem. I to duży. Czekajcie, zrobimy tak. Cyk. Proszę bardzo. No to będzie ciekawa walka, widzowie. Ej, czy ja go w ogóle trafiam, czy ja go nie trafiam? Bo już coś, coś tutaj nie gra. No nie, słuchajcie, muszę się cofnąć i kupić sobie refa. Dobra, szybka ewakuacja. Kupuję sobie refa i widzimy się za chwilkę. Okej, kupiłem sobie sporo refów i ten szary cały czas strzela do mnie tam z łuku, widzicie? Ja nie wiem, ja go nie mogę w ogóle trafić. Te strzały tam dolatują chociaż, czy tu jest, też jest jakieś inne strzelanie? Nie rozumiem tego za bardzo. Dobra, zróbmy tak, ja się boję, że jak tu będę iść, to on mnie zrzuci, ale dobra. Kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. Chyba tak to się mówiło. Nieważne. Dobra, doszliśmy tutaj znowu. On ma strasznie, ale to strasznie dużo rzeczy i ja nie wiem, nie mam bladego pojęcia, jak mam się tam do niego nawet dostać i to może być problem. No właśnie, on sobie tutaj stoi i się śmieje z nas pewnie. Czekajcie, cyk. No ja go nawet w tego łuku nie trafiam, co jest? Ale on też mnie... A, dobra, on mnie jednak trafia. O, trafiłem go. Dobra, widzowie. Ja ryzykuję. Robię takie coś. Piękna była ta gra. Napiszę G G nawet. Skończyła się świetnie. <laughs> Widzimy się na pożegnaniu w dzisiejszym odcinku. Okej, także dzięki wielkie, że oglądaliście ten odcinek do końca. Mam nadzieję, że wam się podobał. Przede wszystkim końcówka. No, zbyt proplayerska to ona nie była, no ale tak to jest, słuchajcie, ja nie wiem za bardzo, jak się tego T N T Jumpa używa, ale raz nam wyszło, chyba nawet dwa razy, no niestety tak się skończyło, dużo drużyn rozwaliłem tak swoją drogą, e, no niestety tak się skończyło, ale i tak jestem bardzo zadowolony z tej arenki, niestety tak, e, wyszło, ale cóż, mi się ona bardzo podobała, e, Bedwars na Hypixelu są ogólnie bardzo fajne, je-, można się przyzwyczaić do tego P V P, czekam na wasze opinie w komentarzach co do tych Bedwarsów na tym serwerze oraz w komentarzach piszcie serwery, które chcecie zobaczyć w następnym odcinkach, przypominam, że sto łapek w górę to kolejny odcinek z tej serii. Piszcie oczywiście komentarze, to co wszystko powiedziałem, wpadajcie na Instagrama, Discorda, subskrybujcie kanał, a ja teraz się z wami żegnam, no i siema.